Wszyscy wiemy, że elektryczne samochody potrafią być piekielnie szybkie, ale wciąż wiele osób uważa, że brakuje im tego sportowego ducha, tego pierwiastka, który daje frajdę z jazdy. Jeżeli wy też tak uważacie, to pokażę wam dzisiaj samochód, który sprawi, że być może zaczniecie wątpić w swoje przekonanie. To Hyundai IONIQ 5. Możecie pomyśleć, że to żadna nowość, ale wszystko zmienia literka N w nazwie modelu. Oznacza ona, że mamy do czynienia ze sportową odmianą znanego nam już elektryka. Tak, od teraz wszystkie modele z serii N będą tylko elektryczne. Ta sportowa odmiana to nie jest tylko kilka akcentów stylistycznych czy lekkie podniesienie mocy. Ten samochód naprawdę różni się od standardowej wersji. Został poszerzony o 5 cm po to, żeby zmieścić szersze opony. Jest także o 2 cm niższy i o 8 cm dłuższy. Wydłużenie nadwozia było potrzebne, aby dodać tylny dyfuzor oraz umieścić klapy powietrza w przednim zderzaku, zapewniające dodatkowe chłodzenie. Konstrukcja nadwozia została usztywniona, a mocowania silników i akumulatora zostały wzmocnione. To wszystko po to, żeby ten samochód lepiej prowadził się w zakrętach. Producent obiecuje także dużą odporność na przegrzewanie się akumulatora i silników, zapewnioną m.in. przez oddzielne, niezależne chłodnice i większą powierzchnię chłodzenia. Wszystko po to, aby samochód nadawał się do jazdy na torze. No dobrze, pewnie jesteście ciekawi, jaką moc ma IONIQ5N. Standardowo jest to 609 koni mechanicznych, co już brzmi obłędnie, ale na żądanie możemy ją zwiększyć do 650 koni mechanicznych na 10 sekund. Jak to przekłada się na osiągi? Pierwsza setka w 3,4 sekundy, a prędkość maksymalna to 260 km na godzinę. Ale sama prędkość i przyspieszenie to za mało w przypadku sportowego samochodu, dlatego znajdziemy tu także system N-Torque Distribution, który pozwala kierowcy na ustawienie rozdziału momentu obrotowego pomiędzy przednią i tylną osią, wykorzystując 11-stopniową regulację. IONIQ5N potrafi także driftować, bo mocniejszy silnik zamontowano tutaj na tylnej osi, a dodatkowo elektronika pozwala kontrolować kąt wychylenia, a także zasymulować tak zwane kopnięcie w sprzęgło po to, aby szybko zainicjować poślizg. Zawrotne osiągi i możliwość jazdy bokiem wciąż Was nie przekonały? Sportowy samochód musi brzmieć rasowo i szarpać przy zmianie biegu? Nie ma problemu. IONIQ5N potrafi obie te rzeczy, dając kierowcy większy fan z jazdy i poczucie kontroli nad pojazdem. Głośniki w kabinie potrafią emitować dźwięk spalinowego silnika i wydechu, a dodatkowo układ napędowy potrafi symulować działanie 8-stopniowej dwusprzęgłowej skrzyni biegów, powodując szarpnięcia przy tych wirtualnych zmianach przełożeń. Sam nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, jak to wszystko działa w praktyce, ale przyznaję, że brzmi to bardzo obiecująco. Tymczasem przyjrzyjmy się drugiej premierze koreańskiego producenta.
Oto zupełnie nowy Hyundai Santa Fe, czyli kawał solidnego SUV-a. Możecie go mieć w wersji 5-osobowej, możecie go mieć w wersji 7-osobowej, ale także 6-osobowej. W tej ostatniej konfiguracji możecie zamówić fotele kapitańskie i cieszyć się wygodą podróżowania na najwyższym poziomie. Nowy Santa Fe zupełnie nie przypomina swojego poprzednika, jest o wiele bardziej kanciasty i taki surowy. Ma także większy rozstaw osi, co jeszcze bardziej podkreśla jego potężną sylwetkę. Nadwozie mierzy 483 cm długości i 172 cm wysokości, a dzięki prostym kształtom skrywa całkiem przestronne wnętrze. Na europejskim rynku będzie dostępny jako klasyczna hybryda, ale także jako hybryda typu plug-in, w obu przypadkach z benzynowym turbodoładowanym silnikiem. A teraz zajrzyjmy sobie do wnętrza. Tu również nie znajdziemy podobieństw z poprzednią generacją modelu. Wnętrze jest eleganckie, ale sprawia też wrażenie solidnego, a producent zadbał o wykorzystanie ekologicznych materiałów. Podróżujący tym samochodem mogą przede wszystkim liczyć na wygodę. Ja właśnie siedzę na fotelu relaksacyjnym, jak to nazwał producent, który opcjonalnie może być wyposażony w podnóżek, dzięki czemu podobno mogę zasiąść w takiej pozycji, aby niemal osiągnąć stan nieważkości. Z takich ciekawostek jeszcze przede mną znajduje się schowek do sterylizacji, gdzie możemy oczyścić swojego smartfona czy na przykład portfel. Także w tylnych rzędach siedzeń, gdzie nawet osoby o wyższym wzroście nie powinny narzekać na brak miejsca na nogi czy nad głową. Dodatkowo tylne fotele składają się zupełnie na płasko, dzięki czemu zyskujemy całkiem przestronną i praktyczną przestrzeń. Kiedy oba modele trafią do polskich salonów? Zapytajmy u samego źródła.
IONIQ5N i nowa piąta generacja Hyundai'a Santa Fe będą dostępne w polskich salonach jeszcze w pierwszej połowie tego roku. Gdy chodzi o cenę modelu Santa Fe, możemy powiedzieć, że cenniki nie są jeszcze precyzyjnie ogłoszone, zrobimy to w najbliższym czasie, ale będziemy starać się, aby te ceny znacząco nie odbiegały od tej kwoty, którą mamy dzisiaj. Przypomnę, ta obecna Santa Fe zaczyna się już od niecałych 200 tysięcy. Może będzie lekka korekta, ale będą to mniej więcej podobne wartości. Gdy chodzi o IONIQA 5N, już teraz możemy powiedzieć, że to będzie najtańszy samochód o tak gigantycznej mocy, ponad 600 koni mechanicznych na polskim rynku i ta cena zaczyna się od 369 tysięcy złotych, a jest to samochód już w pełni uzbrojony do jazdy zarówno na co dzień, jak i naprawdę szybkiej jazdy po torze.